Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do szybkiego spojrzenia na Archeblade, które dostępne jest za darmo na platformie Steam od jakiegoś czasu. Z początku słyszałem opinię, jakoby Archeblade miało być mobą z widokiem zza pleców postaci i tak właśnie do tego tytułu podchodziłem. Jakież było moje zdziwienie, gdy okazało się, że mobą to to nie jest. Archeblade to raczej arena, na której możemy rozgrywać jeden z czterech rodzajów meczy i tak mamy tutaj najmniejszy team deathmatch dla sześciu graczy, zwykły deathmatch dla ośmiu graczy, eliminację dla dziesięciu graczy oraz dominację aż dla czternastu graczy. Brzmi kusząco, prawda? Niestety tutaj pojawia się problem. Każdy z trybów rozgrywki przypisany jest do jednej konkretnej mapy, przez co szybko staje się to wszystko dość repetytywne. Zacznijmy jednak od samego początku. Graficznie gra prezentuje się ładnie. Nie jest to grafika realistyczna i tak dobra, że możemy ją chwalić pod niebiosa, ale jak na taką grę prezentuje się miło dla oka. Animacje są płynne, a widoki umilają wygląd otoczenia, nawet jeżeli toczymy bój na skałach otoczonych lawą. Muzyka z drugiej strony jest prawie niezauważalna przez ciągłe odgłosy walki, więc tutaj nie musimy się przejmować, że jakaś konkretna melodia może nam działać na nerwy. Pod tym względem ta produkcja nie olśniewa i tak naprawdę wychodzi na przeciętniaka, bo nie można się przyczepić do irytujących elementów, ale nie ma też nic, co jakoś nadzwyczajnie wyróżniałoby się pośród tłumu. Poświęćmy jednak już nasz czas samej mechanice i temu, jak gra sprawuje się gameplayowo. Jak już wcześniej wspominałem, jest to gra typu arena, gdzie ścierają się ze sobą gracze i tylko oni. Nie ma tutaj minionów, creepów czy innych stworzeń, które możemy zabić dla dodatkowego złota. Ba, w tej produkcji nie ma czegoś takiego jak złoto. Przed grą wybieramy jednego z dwunastu bohaterów i to tyle. Nie kupujemy dla niego przedmiotów, nie levelujemy go, nie zmieniamy jego skilli, nic. Mamy podane na tacy to, czym możemy dysponować i na to musimy się nastawić. Każdy bohater ma swoje specjalne ataki. Jedni walczą bronią palną, inni zaś mieczami, a jeszcze inni rzucają zaklęciami na lewo i prawo. Dzięki tej różnorodności walki stają się wymagające i dobrze jest przed rozpoczęciem przygody z Archeblade zobaczyć, jakie umiejętności ma każda postać, żeby w przyszłości móc ją dostosować do tego, jak wygląda nasza drużyna i by nasza postać uzupełniała jej wachlarz skilli. A czemu? Bo Archeblade jest grą mocno taktyczną, a przynajmniej takie sprawia wrażenie. Dobre pozycjonowanie się jest kluczowe dla sukcesu każdej akcji, bo niestety nasi czempioni mają dosyć mało życia, przez co każdy błąd może kosztować nas bardzo dużo. Każda gra trwa maksymalnie dwadzieścia minut, a przynajmniej tyle ja grałem najdłużej. Z reguły jednak trwa to dużo, dużo, dużo krócej.
Ma to swoje plusy i minusy, szczególnie papierowe i mało wytrzymałe postaci są w stanie zniknąć z pola walki w ciągu sekundy, gdy zostaną złapane przez dwóch przeciwników, którzy mogą podrzucać nas w powietrze do woli i nie mamy możliwości uwolnienia się z tej spirali śmierci. Takie akcje mogą frustrować, jednak gdy do walki włączy się jeden z naszych sojuszników, cała ta sytuacja może się zmienić diametralnie i to my, koniec końców, możemy dać popalić przeciwnikom. Widziałem parę takich sytuacji i muszę przyznać, że czułem się wtedy bardzo zadowolony i nakręcony na dalsze granie, tylko po to, by odstawić jeszcze parę epickich akcji. No dobrze, póki co staram się chwalić tą produkcję, ale niestety nie jest ona wolna od błędów i denerwujących mankamentów. Po pierwsze, wysokie pingi na niektórych serwerach, które są nastawione na Europę, są nie do przyjęcia. Jest to tego typu gra, w której liczy się precyzja i możliwość szybkiego reagowania na działania przeciwników, a przez spore opóźnienia często reagujemy za późno i kończy się to bardzo źle. Po drugie, smuci mała ilość graczy. Znaleźć serwer z sensowną ilością graczy jest bardzo trudno i wiem, że nie jest to zależne od twórców czy też od wydawców Archeblade, ale jednak miałem nadzieję, że dzięki obecności tej produkcji na Steam pula graczy będzie spora, aczkolwiek chyba wiem, co jest powodem takiej sytuacji. Item Shop. Rzecz, która grzebie tą grę na starcie, a przynajmniej takie jest moje zdanie. Czemu tak uważam? Bo Item Shop odpowiada za kupno bohaterów. Jak w każdej grze tego typu z jakąś ilością bohaterów do wyboru, co tydzień mamy rotację czempionów darmowych i ich możemy używać bez uiszczenia jakiejkolwiek opłaty. Resztę zaś możemy sobie kupić i z reguły jest to możliwe do zrobienia za walutę w grze. W Archeblade jednak nie dostajemy żadnych pieniędzy za to, że wygrywamy czy przegrywamy mecz, więc nie możemy zdobyć waluty na kupno nowych bohaterów. Dlatego wydawca pomyślał sobie pewnie, że skoro nie zdobywamy waluty w grze, to zdobywamy euro w prawdziwym życiu i każdy bohater do wykupienia kosztuje od jednego euro wzwyż. Jest to rzecz całkowicie nie do przyjęcia, a już na pewno gdy pula bohaterów ma zwiększyć się w przyszłości. Oprócz kupna osobno skórek i bohaterów, Item Shop oferuje nam również zestaw startowy. Wszystkich dwunastu bohaterów ze wszystkimi wariacjami koloru dla nich, plus jedna losowa skórka premium za prawie dziewiętnaście euro. Czy warto? Podsumowując, uważam, że Archeblade jest grą dobrą dla osób, które mają ochotę na szybką walkę na arenie i nie przeszkadza im to, że mają do wyboru cztery mapy i siedmiu darmowych bohaterów w tygodniu. Na plus działa na pewno tempo walk, które nie jest przesadnie szybkie, ale i nie pozwala się nudzić, a różnorodność bohaterów i ich umiejętności wymaga od nas szybkiego dostosowywania się do sytuacji, która aktualnie zapanowała na polu walki. Grafika jest przeciętna, muzyka wręcz niezauważalna, a animacje są dopracowane, co jest satysfakcjonujące. Reasumując, w mojej subiektywnej skali ocen Archeblade zasługuje na ocenę siedem minus na dziesięć. Głównie przez małą różnorodność map, wysokie pingi na europejskich serwerach i przede wszystkim przez Item Shop, który blokuje graczy, którzy myśleli, że jest to produkcja free to play, przed zabawą w pełni i możliwością kupienia bohaterów, których najbardziej lubią.
Gdy część z tych rzeczy zostanie dopracowana, wtedy będziemy mogli zastanowić się nad zmianą oceny, bo jest to produkcja, która ma potencjał, ale trzeba go z niej wycisnąć siłą. Zachęcam Was do zostawiania Waszych komentarzy na temat Archeblade i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie!